Witajcie w kolejnym odcinku przeglądu. Z początku planowałem, by nowe odcinki pojawiały się co dwa tygodnie, jednak swoją aktywnością i pozytywnym odbiorem materiału zmotywowaliście mnie, bym program ten wypuszczał częściej. Bardzo miło jest czytać tak wiele pozytywnych komentarzy na temat mojego pomysłu. Dzisiaj przedstawię wam kolejnych pięć serii różnego gatunku. Tak więc nie przedłużajmy, czas na drugi odcinek przeglądu.
I will wander till the end of time, torn away from you.
Na dobry początek produkcja idealna dla fanów Naruto czy Ninja Scroll. Basilisk, bo o nim mowa, opowiada o dwóch potężnych, znienawidzonych przez siebie klanach, Kouga i Iga, których wojna o dominację trwa od czterystu lat, a wszystkie próby zawarcia pokoju spełzły na niczym lub zakończyły się jeszcze gorszymi skutkami. Niemniej jednak wydaje się, że niebawem wielowiekowe walki przejdą ostatecznie do historii. Niedługo bowiem ma mieć miejsce ślub spadkobierców obydwu rodów, Gennosuke i Oboro, mający przypieczętować wieczny i trwały pokój. Niestety, świat bywa podły, czasem jeden zwój zawierający imiona dwudziestu najpotężniejszych wojowników obydwu stron i rozkaz szoguna nakazujący rodom przystąpienie do wojny wystarcza, by zaburzyć wszystko. Basilisk to seria z niesamowicie prostą, a cholernie przyjemną fabułą. Wróć! Tutaj fabuła jest bardzo płytka. Co więc przyciągnęło mnie tak niemiłosiernie do tej produkcji? Walki, walki i jeszcze raz walki. Seria naszpikowana jest ustawkami, głównie jeden na jednego. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że spośród dwudziestu wojowników każdy od urodzenia obdarzony został zupełnie inną mocą. I tak na przykład spotkamy człowieka rozciągającego się jak guma, nieśmiertelnego Tenzena, czy chociażby Okoi, która wyssa krew z ofiary. Basilisk Kouga Ninpou Chou to taki japoński Romeo i Julia, jednak trochę bardziej brutalny i naszpikowany akcją. Jest to seria przede wszystkim dla fanów gatunku, ale fani romansu czy poniekąd dramatu także powinni się ową produkcją zainteresować. Dla mnie jest to najlepsza seria traktująca o walkach ninja, shinobi i tym podobnym, tak więc gorąco polecam.
W poprzednim odcinku przeglądu przy omawianiu Tengen Toppa Gurren Lagann przekazałem wam informację, iż posiadam dwie ulubione serie z gatunku mecha. Pomyłka, są trzy, a kolejną z nich jest omawiany właśnie Full Metal Panic. Produkcja, która nie oczarowała mnie może jakoś szczególnie realiami czy projektem mechów, a parą dwóch nastolatków, Kaname Chidori i Sagara Sousuke. Ten drugi jest wyjątkowym młodzieńcem. Zamiast chodzić do szkoły i spotykać się z rówieśnikami, trudzi się ciężką pracą w wojsku, która jest dla niego całym życiem. Organizacja, do której należy, zajmuje się likwidowaniem grup terrorystycznych i innych tego typu zagrożeń. Anime skupia się na jednej szczególnej misji Sagary. Podając się za ucznia, musi chronić dziewczynę Kaname Chidori. Z czasem dowiemy się, dlaczego jest ona taka niezwykła, chociaż z pozoru wygląda na przeciętną licealistkę. Jak dobrze możemy się domyślić, jest to początek powoli rozkwitającej miłości. No właśnie, jeżeli chodzi o pary, ta z Full Metal Panic jest jedną z moich ulubionych, a gdybym miał organizować teraz Miss Anime, to Chidori byłaby na pewno na podium. Produkcja poza świetnymi wątkami miłosnymi posiada także dużo akcji, scen dramatycznych czy zapierających dech w piersiach. Szkoda, że do dzisiaj nikt nie zabrał się za kolejny sezon, mimo iż light novel się już zakończyła. Jest to jedna z najbardziej oczekiwanych przeze mnie kontynuacji serii anime i próżno chyba napawać się jakąkolwiek nadzieją, że w przeciągu najbliższych lat ktoś wreszcie zainteresuje się kontynuacją przygód Sagary i Kaname. Seria liczy sobie dwa sezony oraz jeden specjalny, o którym jednak opowiem innym razem. Czas na serię dla fanów klimatów nieco cięższych oraz wielbicieli cyberpunku oraz science fiction. Świat w Ergo Proxy to miejsce niezbyt przyjazne. W przeszłości doszło na Ziemi do straszliwej katastrofy, w wyniku której jej powierzchnia stała się niezdatna do życia dla człowieka. A żeby zapewnić ludzkości przetrwanie, zbudowano miasta. Romdo, znajdujące się pod wielką kopułą, która chroni mieszkających w nim ludzi przed skażonym środowiskiem. Co bardziej istotne, postanowiono także, że nie tylko zapewni ono swoim mieszkańcom przetrwanie, ale też stanie się zalążkiem idealnego społeczeństwa. W praktyce nie jest już tak pięknie, wszyscy mieszkańcy są nieustannie kontrolowani, choć mają zapewnione wszystkie podstawowe potrzeby, a nawet więcej. Zamiast obywateli, najgorsze prace wykonują imigranci z innych podobnych do Romdo miast i autoriwy, rodzaj androidów. Te ostatnie pełnią najróżniejsze funkcje, od asystentów do tak zwanych maskotek.
Ostatnimi czasy jednak władze powoli zaczynają tracić kontrolę nad tym, co się dzieje. Tajemniczy wirus zwany Cogito atakuje autoriwy, przez co te stopniowo zyskują świadomość i uczucia. Innymi słowy, przestają słuchać swoich właścicieli, a zaczynają działać po swojemu. Ich kontrolą zajmują się imigranci, wśród nich Vincent Love, emigrant ze zniszczonej Moskwy i jeden z głównych bohaterów tej opowieści. Jednak wraz z wirusem Cogito pojawia się dziwna istota zwana Proxy, która wcześniej uciekła z tajnego laboratorium. Tą sprawą zajmie się z kolei Riel Mayer, inspektor w agencji wywiadowczej i wnuczka gubernatora Romdo. W końcu drogi tych dwojga zejdą się na dobre i złe. Jest to początek niesamowicie klimatycznej przygody, gdzie z pozoru prosta fabuła bardzo szybko zyskuje nowe tajemnicze wątki, które plątają całą historię bardzo umiejętnie. Ja, by zrozumieć przesłanie produkcji, obejrzeć ją musiałem dwukrotnie. Pierwszy raz Ergo Proxy obejrzałem jakieś sześć lat temu i nie ukrywam, że zbyt dużo z niej nie zrozumiałem. Jednak rok temu, kiedy ponownie zabrałem się za seans, rozwiałem wszelkie wątpliwości z młodzieńczych lat. Dlatego od razu podkreślam, seria dedykowana jest dla starszego grona widzów. Młodzi nie znajdą tutaj nic, co mogłoby ich przyciągnąć, a tym bardziej wiem, że cyberpunk i ogólnie czytanie książek nie jest w dzisiejszych czasach już tak bardzo popularnym zajęciem. No dobra, jest jeszcze Deus Ex, który na dobre wkradł się do wirtualnego świata rozrywki, tak więc serię przekazuję do fanów tego właśnie gatunku. A jeżeli obejrzałeś już Ghost in the Shell i Psycho Pass, to jest to dla ciebie produkcja obowiązkowa. Dobra, po nieco przytłaczającym klimacie z Ergo Proxy czas na serię rozweselającą. Seto no Hanayome przedstawiam wam jako jedną z moich ulubionych komedii. Nastoletni Nagasumi udaje się wraz z rodzicami do swojej babci, gdzie pierwszy raz od kilku lat mają wspólnie spędzić wakacje. Drugiego dnia pobytu w trakcie kąpieli w morzu łapie go skurcz i tonie. Po jakimś czasie odnajduje go na brzegu ojciec. Chłopak przekonany, że uratowała go syrena, opowiada rodzinie o przygodzie, lecz spotyka się z kpiną najbliższych. Rozmowa zostaje przerwana nagłą wizytą Sanseto, córki przywódcy syreniej mafii, która prosi go o zaakceptowanie jej jako swej żony. Życie Nagatsumiego zostaje odwrócone do góry nogami. Niesamowite, jak Seto no Hanayome potrafi być szalone. Tutaj nawet kreska wygląda bardzo komicznie, pokazując niesamowite sceny. Jest to seria, która powinna rozśmieszyć każdego widza przynajmniej kilka razy. Mnie tak naprawdę każdy odcinek rozrzucał po całym pokoju i nie pozwalał przestawać się śmiać. Od razu podkreślam, że jest to rodzaj komedii bardzo szybkiej, gdzie w jednym odcinku dzieje się niesamowicie dużo, a dialogi przytłaczają nas swoją ilością niesamowicie. Jeżeli jednak takie czynniki nie przeszkadzają ci, by dobrze się bawić, produkcję tę musisz odpalić sobie szczególnie, kiedy humor nie do końca dopisuje.
Na sam koniec seria bardzo dla mnie znacząca. Mimo iż obejrzałem ją prawie osiem lat temu, to jednak do dzisiaj pamiętam z niej praktycznie wszystko. Dlaczego? Dlatego, że jako gatunek, romans i harem, seria ta wybija się ponad przeciętność i serwuje zakończenie, którego niekoniecznie się spodziewamy, a końcówka serii z przyjemnej komedii przeradza się w dramat. Główny bohater, Rin, uczeń szkoły średniej, mieszka ze swoją przyjaciółką z dzieciństwa, Kaede, która opiekuje się nim jak matka. Ich sąsiadkami są dwie piękne księżniczki, Nerine ze świata demonów i Sia ze świata bogów. Obie wprost przyznają, że celem ich pobytu w świecie ludzi jest skłonienie do ożenku głównego bohatera. Grupę postaci uzupełniają Asa, o rok starsza przyjaciółka Rina, która uwielbia z niego żartować, oraz małomówna dziewczynka, Primura, która w tajemniczych okolicznościach przybyła z innego świata. Tak, jak słyszycie, fabuła przedstawiona została jak pierdylion innych harmówek. Jednak Shuffle przedstawia bardzo dobrą historię, która prócz sielankowego życia grupki przyjaciół opisuje również dramatyczne sytuacje, jakie towarzyszą zawiedzionym ambicjom i nieodwzajemnionym uczuciom. Polecam, mimo iż seria na karku ma już prawie dziewięć lat, pokazuje, że nawet z pozoru prosta haremówka na końcu pokazać może odważne zakończenie. A, i jednocześnie odradzam obejrzenia kontynuacji pod tytułem Memories. W dodatku tym nie ma nic, co uzupełniałoby fabułę podstawowej historii. Dochodzimy niestety do końca drugiego odcinka programu Przegląd. Dajcie znać, czy odcinek ten trzymał poziom poprzedniego i czy jest coś, co w materiale tym powinienem zmienić bądź poprawić. Nie zapomnijcie także podzielić się swoimi opiniami na temat przedstawionych dzisiaj produkcji. Gorąco zachęcam do komentowania, bo to właśnie dzięki aktywnej dyskusji pod poprzednim filmikiem tak szybko dodałem drugi odcinek. Nie zapomnijcie także o ocenie filmiku i zasubskrybowania mojego kanału. Tymczasem żegnam się z wami gorąco. Cześć!